Dzień dobry, drodzy widzowie. Jeśli śledzicie mój kanał od dawna, to wiecie, że takie oto zarośla często koszę kosą demon spalinową. Natomiast małżonka narzekała, że jest ona ciężka, nieporęczna i że trzeba coś z tym zrobić, bo ona by też chciała coś podkaszać przy jakichś swoich tam rabatkach, żeby było łatwiej, więc postanowiłem zainwestować w tanią rzecz, podkaszarkę, nie akumulatorową, tylko na kabel, do wtyczki, do prądu tradycyjnie. I przetestujemy sobie dzisiaj szybki teścik lekkiej kosy Boscha Easy Grasscut dwadzieścia trzy o mocy całych dwustu osiemdziesięciu watów. Bardzo tania rzecz, zapłaciłem chyba sto pięćdziesiąt złotych za to, więc yy, tak naprawdę mieści się w cenie wszystkich tych niskobudżetówek. Zobaczymy, co to warte, złożymy sobie i sprawdzimy, czy małżonce się to spodoba i rzeczywiście to tak łatwo kosi. Mankamentem niestety urządzeń niespalinowych, jak i urządzeń nieakumulatorowych jest plątanina kabli i właśnie trwa zabawa z wplątywaniem przedłużacza. Drugi jest już fajny, bo jest na bębnie, więc nie ma problemu. Natomiast ten stary działkowy jeszcze z pierwszej działki służy nam do wściekania się w rozplątywanie, mimo że był ładnie zwinięty. Bo oczywiście ja musiałem chwycić łapą nie tak, gdzie trzeba i już jest po ptakach. W pudełku dostajemy nic skomplikowanego, bo tak naprawdę dostajemy osłonę, jakieś tam papiery, instrukcje, składaną kosę. Złóżmy ją może, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Tu na tym złamaniu wygląda na to, że trzeba to tą gumeczkę wyjąć. Po prostu wsunąć. Tu jest klips. No właśnie. Cyk. Zamknięte. Z drugiej strony, o, tu jest na takim jak stary, jak stary dobry kabel telefoniczny, które pokolenie jeszcze pamięta takie telefony. <laughs> Dobra, żeby tylko nie przeciąć tych kabli, bo to by była lipa. Dobra, siedzi. Tu mamy regulowaną rączkę. Jak ktoś jest większy, to sobie wyżej ustawi, jak ktoś jest mniejszy, to sobie niżej ustawi. Tutaj mamy głowicę z żyłeczką. Żyłka jest na jedną stronę w przeciwieństwie do kos spalinowych. Żyłka wychodzi tylko z jednej strony, ale tu nic więcej nie potrzeba. To jest system półautomatyczny. Musimy jeszcze zobaczyć w ogóle, jak to działa, jak się nawija taką żyłkę, ale to zaraz wszystko sprawdzimy. No i wypadałoby nałożyć osłonę.
Myślałem, że bez narzędzi się obędzie, ale nie. Trzeba tak nałożyć, zapiąć. I tu niestety jest jedna śrubeczka, w związku z czym nie obyło się bez narzędzi w postaci śrubokręta, tudzież wkrętaka, profesjonalnie mówiąc. Wkrętarki bym nie polecał, bo to jest jednak plastikowe i można by było przekręcić. Dobra, siedzi. Patrz, jakie to jest, patrz, jakie to jest sprytne, bo to robi ci dystans. Możesz sobie dystans zrobić. Jak chcesz mieć od, na przykład od krawężnika, żeby sobie zostawić, żeby tym nie huknąć. Takie proste, a jakie fajne. Zobaczcie, tu mamy półautomatyczny system zwijania żyłki. Ona tu jest nawinięta. Jest nawet linia, w którą stronę należy ją nawijać. Zamykamy. Tu jest nóż, który ją nadmiar ucina. Natomiast nie ma tutaj systemu automatycznego, czyli że tak jak w kosie demon uderzało się i wtedy się rozwijała żyłka, tak tutaj wydaje mi się, że po prostu naciska się ten guzik, tak, wyciąga się trochę żyłki i nadmiar przy pierwszym użyciu się tutaj utnie. Natomiast prosty system, ciekawe jak z mocą i rzeczywiście czy to ładnie przecina. Zaraz ją przetestujemy. To nie jest sprzęt dla wysokich ludzi, jak widać, bo ja bym musiał o, o, tak z pokorą chodzić i, i kosić. Natomiast idealne dla y, kobiet na pewno, bo jest leciutkie i do prostych prac ogrodowych. Nie oszukujmy się, to nie jest do koszenia całych pól, łąk, sadów i tak dalej. To jest tylko podkaszarka, nie kosa spalinowa. Żeby uruchomić, potrzebujemy podłączyć do prądu, po prostu zdjąć blokadę i nacisnąć. I to jest cała filozofia w działaniu tego urządzenia. Tu można sobie zawinąć przewód, żeby się nie rozpinał, ale to zaraz zobaczymy. Prąd jest, zawinąłem tak sprytnie, nie powinno się do końca tak robić. Trzeba uważać na kabelek. Ja przetestuję, ale to jest i tak dla małżonki akcesorium. E, nawet, nawet jakoś bym tam dosięgnął. Zobaczymy.
No demon to to nie jest, ale, ale kosi. No zobacz.
Ale tu masz bardzo wysoką trawę, a nie będziemy tak dopuszczać do tego, żeby ta trawa była taka wysoka, prawda?
No dokładnie, bo to jest, bo to jest, bo tu będzie i tak rozkopywane, to trzeba...
Tu mamy ekstremalną sytuację.
Tak, a, zrób, a zróbmy na takiej sytuacji, gdzie masz na przykład koło, koło drzewka podkosić. Sprawdźmy tu. Spełnia swoje zadanie. To do tego miało służyć. Nie hałasuje jakoś zbytnio. O, proszę. Tnie mniej więcej na taką długość, na takiej króciutkiej żyłce, bo tu się kończy. Trawa jest. To znaczy, że tnie. Można sobie wysunąć, jak się, jak się chce. O, naciskamy. Cyk. O. I wysunięte, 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 tak. O. Pyk, pyk, pyk. Jest. I jeszcze raz. I po robocie. Kosi, kosi. Spełnia swoje zadanie, spełnia swoje zadanie. Po co odpalać wielkiego demona, jak można takie coś? No mankamentem jest to, że dla mnie to się nie nadaje ze względu na wzrost. Już mnie łapa boli od tego garbie-, garbienia się, ale dla małżonki, która stoi za kamerą, na pewno się nada. Zaraz zobaczymy, dostanie w ręce i będzie sobie kosić. No i drugim mankamentem jest to, że no potrzebny jest ten kabel, ale czy ja wiem, do takich zadań chyba wystarczy jest za taką cenę sto pięćdziesiąt złotych, gdzie naprawdę marketówki kosztują czasami więcej, a tutaj mamy no jednak Boscha. Bosch to jest no mi dość znana od wielu lat firma. W każdym razie zaraz przetestuję jeszcze małżonka i podsumujemy ten krótki filmik. Proszę bardzo, przekazuję Ci Twoje zabaweczkę.
I jak Ci się podoba nowa zabaweczka? Działa? Tylko ten kabel, nie? No ale to już, to już trudno. Zabier- chcesz się zabrać za te chaszcze przy ziemiance, czy coś innego? No tak, no to to. Pięknie, proszę pana. Bardzo ładnie, prawie, prawie jak demon. Gdyby nie ten kabel. Dzień minął, małżonka zadowolona. Widać tutaj nawet skosiło te chaszcze, tam specjalnie zostawiliśmy, bo już nam się nie chciało. Tutaj wykoszone. Dało radę, dało radę, więc do podkaszania niczego więcej chyba nie potrzeba. Jak na sto pięćdziesiąt złotych to naprawdę niewielki wydatek. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzało. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. O, trawa. Aż soki można wyciskać. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć. O, i łatwo można schować, bo można tutaj sobie pyk i schowane do garażu.